Zadanie trzydzieste drugie, matura próbna marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kąt alfa jest ostry, sinus alfa plus cosinus alfa to jest siedem piątych. Mamy obliczyć wartość wyrażenia dwa sinus alfa cosinus alfa. To już mi się kojarzy ze wzorem skróconego mnożenia. Zatem zaczniemy od tego, że ja sobie lewą stronę tego równania sinus alfa plus cosinus alfa, może tak zrobimy, równa się siedem piątych, podniosę to do kwadratu. Obie strony tego równania podniosę do kwadratu. Jeżeli tą sumę podnosimy do kwadratu, to będzie to wzór skróconego mnożenia, kwadrat sumy, czyli otrzymamy sinus kwadrat alfa plus podwojony iloczyn, czyli dwa sinus alfa cosinus alfa i plus kwadrat drugiego wyrazu, czyli plus cosinus kwadrat alfa. To się równa, tu do kwadratu siedem piątych to będzie czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych. Teraz co nam się zrobiło po lewej stronie? E, ano widzimy, sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to jest nasza jedynka trygonometryczna. Więc zostaje nam dwa sinus alfa cosinus alfa plus ta jedynka, czyli to się równa czterdzieści dziewięć dwudzieste piąte. Teraz co mamy? To dwa sinus alfa cosinus alfa to jest to, co, czego szukamy, więc zostawiamy dwa sinus alfa cosinus alfa. To się równa czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych to jest jeden i dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. Jedynkę przenosimy, czyli odjąć jeden, więc tu łatwy rachunek. jeden, dwadzieścia cztery dwudzieste piąte odjąć jeden, no to jest dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. No i wszystkie obliczenia. Tak, nie musimy się rozdrabniać na sinusa, kosinusa, ponieważ nas pytają o ten iloczyn, a jest on równy dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. Dziękuję.